Warunkiem uzyskania zasiłku macierzyńskiego z tytułu urodzenia dziecka jest podleganie ubezpieczeniu społecznemu rolników. Zasiłek macierzyński przysługuje bowiem rolnikowi lub domownikowi podlegającemu ubezpieczeniu emerytalno-rentowemu, który jest matką albo ojcem dziecka, przyjął lub przysposobił dziecko w wieku do lat siedmiu, a w przypadku odroczenia obowiązku szkolnego do lat dziesięciu, z wyjątkiem rodziny zastępczej zawodowej. Ubezpieczonemu ojcu dziecka zasiłek macierzyński przysługuje tylko w przypadku skrócenia okresu pobierania zasiłku macierzyńskiego na wniosek matki dziecka po wykorzystaniu przez nią tego świadczenia za okres co najmniej czternastu tygodni od dnia urodzenia dziecka. Zasiłek macierzyński przysługuje ojcu dziecka także w przypadku śmierci matki dziecka lub porzucenia dziecka przez matkę. Zasiłek macierzyński przysługuje w wysokości tysiąca złotych miesięcznie przez okres pięćdziesięciu dwóch tygodni przy jednym porodzie. Okres ten może być wydłużony maksymalnie do siedemdziesięciu jeden tygodni w zależności od liczby urodzonych dzieci. W przypadku urodzenia dwojga dzieci przy jednym porodzie zasiłek macierzyński przysługuje przez okres sześćdziesięciu pięciu tygodni. Prawo do zasiłku macierzyńskiego przysługuje od dnia urodzenia, przysposobienia lub przyjęcia dziecka na wychowanie, o ile wniosek o ustalenie prawa do tego zasiłku zostanie złożony w terminie trzech miesięcy, licząc od dnia urodzenia, przysposobienia lub przyjęcia dziecka na wychowanie. W przeciwnym przypadku, czyli w przypadku złożenia wniosku w terminie późniejszym niż trzy miesiące od daty urodzenia, przysposobienia lub przyjęcia dziecka na wychowanie,